Moi kochani, dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o zawodach i chciałabym was zapytać, jaki chcielibyście wykonywać zawód w przyszłości? Kim chcecie być, jak dorośniecie, tak?
Ja bym chciała być bibliotekarką, bo
Dlaczego? Co jest takiego fajnego w bibliotece?
się różne książki ładne. Ja chcę być tancerką,
Dlaczego?
bo fajnie się tańczy.
Lubisz tańczyć?
Mhm.
A co najbardziej lubisz tańczyć?
I modelki. Właśnie ja lubię się bawić w kuchnię, w kucharza. I właśnie lubię gotować zupę pomidorową. Ja chcę na przykład być kucharzem.
Dlaczego?
No, bo najwięcej kasy można zarobić. Ja chciałam być bibliotekarką.
Dlaczego?
No bo fajnie się czyta książki.
A ty lubisz czytać książki? Umiesz czytać?
Mhm.
Sama czytasz?
Tak. Ja bym chciała pracować w zoo.
Dlaczego?
No bo ja lubię zwierzaki.
A jakie najbardziej?
Tygrysy. Ja lubię jechać na rowerze.
I chciałabyś jeździć w przyszłości na rowerze? Czyli chciałabyś być kolarką?
Tak. A ja bym chciała zostać kucharką, bo lubię gotować.
A dlaczego?
Ja chcę ja dorosnąć, to Luke'em Skywalkerem.
Kim?
Luke'em Skywalkerem.
A dlaczego?
Bo tam mógł niszczyć Gwiazdę Śmierci.
Co to znaczy być pracowitym? Kto to jest człowiek pracowity?
To znaczy, że się nie ma na nie czasu i trzeba pracować tylko.
Dobrze.
Być pracowitym to znaczy, że ma się za dużo pracy.
I co, jeszcze nie ma się na nic czasu?
No.
To dobrze pracować czy źle?
Źle. No dobrze. To znaczy, że nie ma czasu na odpoczynek.
A odpoczynek jest ważny?
Tak.
Dlaczego?
Bo wtedy ja byłam zmęczona. Znaczy, że musimy pracować. Bo to jest bardzo ważne. Bo to bardzo ważne.
A dlaczego to jest ważne?
Bo to jest...
Trzeba pracować cały czas i trzeba nie trzeba na odpoczynek.
Trzeba tu długo pracować, żeby nie być głodnym.
Trzeba być pracowitym, bo trzeba zarabiać pieniążki na jedzenie i wodę.
I na coś jeszcze?
Żeby coś mieć do jedzenia i jeszcze na dom.
Każdy musi mieć dużo pracy. No bo żeby zarabiać pieniądze.
No pierożki, na jedzonko.
Na przykład na książki, no.
I na książki do szkoły i jeszcze na zabawki na dzieci.
To znaczy, że pracuje się, nie można przerwać.
To znaczy jeszcze, że można zarabiać na przykład na jedzenie, na to, żeby można było gdzie się jeść i na przykład jeszcze na szkolne książki i na zabawki dla dzieci.
Skoro już rozmawialiśmy o pracy, to żeby pracować, najpierw trzeba się uczyć. Wy się uczycie, prawda? Jesteście w przedszkolu, potem pójdziecie do starszej szkoły. A co to znaczy się uczyć? Czy to nauka jest bardzo ważna?
Trzeba bardzo się uczyć liczenia i tabliczki mnożenia i trzeba się uczyć czytać.
Nauka to trzeba bardzo się uczyć i trzeba słuchać pani.
Co jeszcze trzeba zrobić?
Trzeba się uczyć literek albo cyferek. I trzeba się uczyć pisać i jeszcze nauczyć kogoś liczenia.
Chodzimy do szkoły po to, żeby być mądrzy i żeby być, jak będziemy starsi, dobrze robić w szkole rzeczy. Bo trzeba się uczyć na przykład dodawania albo odejmowania i liczb, i literek.
Nie ma się od razu pracy, bo trzeba pierw szkołę zrobić.
Uczyć się to znaczy, że trzeba po lekcjach Po lekcjach trzeba drugie lekcje robić.
Uczyć się to znaczy, że trzeba być mądrym i znać cyferki i literki.
A dlaczego? Dlaczego to jest potrzebne?
Żeby być mądrym po prostu.
Uczyć się to jest bardzo ważne i kiedy się uczy, to trzeba się skupić na tym.
A powiedzcie mi, drogie dzieci, czy właśnie dzieci, takie jak wy w waszym wieku, powinny się bawić, uczyć, a może pomagać w domu troszeczkę?
Tak, pomagać!
A w czym pomagać?
Że trzeba pomagać mamie i tacie, bo jak ktoś nie ma siły więcej pracy, to ktoś musi pomagać.
Trzeba, bo ja kiedyś pomagałam mamie sprzątać podłogę. No i była bardzo brudna.
Trzeba pomagać. Ja kiedyś musiałam zrobić wszystko za mamę, posprzątać pokój swój, całą wszędzie podłogę. Potem będę musiała zmywać, musiałam naczynia, potem wyprać pranie, potem posiać kwiatki, potem podlewać ogródek, dać szynszylowi jeść, a potem zrobić obiad, śniadanie, kolację i deser, a potem musiałam odpocząć, bo zrobiłam tak dużo, że się ciągle zmęczyłam, bo ciągle biegałam z mopem.
Pierw szkoła, potem zabawa w domu. A mama przygotuje na przykład obiadek.
Trzeba pracować, żeby zarobić pieniądze i trzeba coś zjeść.
I można jeszcze iść na wesołe miasteczko.
Można jeszcze iść na miasto.
Na wesołe miasteczko.
No. I można kupić różne kwiaty.
Najpierw są ważne, a potem można się bawić. Że trzeba pomagać mamie i trzeba pomagać mamie w deserze i w obiadku.
W jaki sposób można odpoczywać?
Trzeba położyć się, pójść spać i trzeba Zamknąć oczy i zasnąć.
Można się bawić na przykład. Można się bawić w kukiełki albo można się bawić misiami. I też można odpoczywać i oglądać telewizję na fotelu albo na kanapie.
I na przykład można jeszcze grać komputer. I jeszcze się wyspać do szkoły. Można odpoczywać tak, że leżeć można, albo można siedzieć. Można jak się ciężko pracuje, skończy się praca, to można usiąść na kanapie i pooglądać telewizję. No można położyć się i oglądać. Różne rzeczy można robić. No na przykład, o no nie wiem.
Można leżeć w łóżku i przykryć się.
Ja zawsze jak chcę się odpoczywać po szkole, idę na plac, na dwór albo siedzę, gram na laptopie u siebie na farmie.